Wyobraź sobie, że przez całe życie uczciwie pracujesz, rezygnujesz z marzeń, oszczędzasz każdy grosz, by starość była spokojna. Pewnego dnia otwierasz list z ZUS i wtedy wszystko się zatrzymuje. Kwota, którą widzisz, nie wystarcza nawet na przeżycie. Pewnego deszczowego poranka, gdy szare chmury zasnuły niebo nad Wrocławiem, pani Dorota, kobieta o siwiejących włosach i oczach, w których jeszcze tliło się wspomnienie młodzieńczego blasku, otworzyła białą kopertę z charakterystycznym logo Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Choć przez lata otrzymywała z tej instytucji różnego rodzaju pisma, to właśnie to jedno wywołało w niej nieoczekiwany skurcz żołądka. Czuła, jak jej palce drżą, kiedy rozdzierała papier, a serce biło szybciej, jakby przeczuwało, że to, co zaraz zobaczy, zmieni jej spojrzenie na własną przyszłość. W środku znajdowało się suche urzędowe pismo, bez emocji, bez litości, zawierające prognozę wysokości jej przyszłej emerytury. Przez moment wpatrywała się w cyfry, próbując zrozumieć, czy wzrok jej nie myli. 18 setek. Tyle miała otrzymywać co miesiąc po tylu dekadach pracy, wyrzeczeń i prób godzenia domowych obowiązków z zawodową aktywnością. Ta kwota, choć zapisana na papierze, wydawała się jej niemal abstrakcyjna, zbyt niska, by dać poczucie bezpieczeństwa, zbyt wysoka, by uznać ją za jałmużnę. Poczuła nagły przypływ goryczy. Przez długie lata razem z mężem, w imię bieżącego komfortu i potrzeby związywania końca z końcem, opłacali minimalne składki. Wierzyli, że jakoś to będzie, że państwo i tak coś wypłaci, że starość jest jeszcze daleko. Teraz ta odległa starość stanęła w drzwiach ich życia i bezwzględnie rozliczała każdy miesiąc przeszłości. Wypowiedziała później w rozmowie, że był to błąd, którego dziś bardzo żałuje. Powiedziała to z taką mieszanką żalu i rozczarowania, że trudno było nie współczuć. Kiedyś, gdy prowadzili niewielką firmę, liczyło się, by wystarczyło na kredyt, na szkołę dla dzieci, na codzienne zakupy. Emerytura była tylko niejasną ideą w oddali. Teraz zaś, gdy znalazła się w punkcie, w którym decyzje z przeszłości nabrały realnego wymiaru, uderzyła ją świadomość, że system może i nie zapomina, ale też nie przebacza. Nie tylko pani Dorota musi dziś mierzyć się z konsekwencjami takich wyborów. Podobne dramaty rozgrywają się w wielu polskich domach, gdzie starsi ludzie siedzą przy kuchennych stołach, przeliczając grosze, planując, co mogą odłożyć na później, a z czego muszą zrezygnować. 70-letnia pani Stanisława przez całe dorosłe życie pracowała bez umowy. Była opiekunką dzieci, sprzątała, gotowała, robiła zakupy starszym osobom. Ludzie byli zadowoleni, płacili jej do ręki, ale nigdy nikt nie zapytał o składki czy ubezpieczenie.
Wtedy nikt o tym nie myślał, nawet ona. Teraz, gdy przyszło jej żyć z tego, co państwo uznało za godne wynagrodzenie za cały trud, czuje tylko wstyd. Nie chce ujawniać, ile otrzymuje. Powtarza, że po prostu się wstydzi. W jej głosie nie ma gniewu, jest za to rezygnacja i smutek. Przez lata godziła się na wszystko, bo wydawało się jej, że tak trzeba, że to normalne, że inni też tak żyją. Z kolei 67-letni pan Jacek, który na emeryturze otrzymuje nieco ponad 3000 zł miesięcznie, również nie może pozwolić sobie na spokój ducha. Mieszka samotnie w starej kamienicy, gdzie ściany przesiąknięte są wilgocią, a klatka schodowa pamięta czasy, gdy ludzie jeszcze rozmawiali ze sobą na co dzień. Co miesiąc płaci ponad 540 zł czynszu, a do tego dochodzą rosnące opłaty za prąd, wodę, gaz, abonament za telefon, nie mówiąc już o kosztach leków, które w jego wieku są nieuniknione. Po opłaceniu wszystkiego zostaje mu tak niewiele, że często nie starcza nawet na przyzwoite jedzenie. Dlatego mimo wieku nie przestaje szukać pracy. Nie chodzi tu o spełnienie czy rozwój zawodowy, to zwykła potrzeba przetrwania. Problemem jest jednak to, że większość ofert pracy dla emerytów dotyczy nocy i weekendów. A jego serce, które już dwukrotnie dawało znać, że czas zwolnić, nie zawsze pozwala mu funkcjonować w takim trybie. Coraz więcej ekspertów i publicystów zaczyna bić na alarm. Wiosną tego roku dziennikarz Patryk Słowik z portalu wp.pl opublikował tekst oparty na mało znanym raporcie Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, który ujawnił, że ogromna większość osób prowadzących jednoosobową działalność gospodarczą odprowadza wyłącznie minimalne składki. W skrócie, wielu z nich powtórzy los pani Doroty. Wówczas jeszcze aktywni i przedsiębiorczy, dziś mogą stanąć w obliczu ubóstwa, które nie przystoi ludziom, którzy przez całe życie starali się być samodzielni. Wiceminister Sebastian Gajewski z Nowej Lewicy przyznał, że kluczowe dla przyszłego świadczenia są składki, jakie ktoś faktycznie wpłacił, a nie jedynie lata pracy. Minimalna emerytura w obecnym roku wynosi 1878 zł i 91 groszy brutto. Po odjęciu podatków i składek zdrowotnych do rąk seniora trafia nieco mniej niż 1710 zł. Wymogi są jasne. Kobieta musi mieć 60 lat i udokumentować co najmniej 20 lat pracy. Mężczyzna 65 lat i minimum 25 lat stażu. Na ten staż składają się okresy składkowe, jak zatrudnienie na umowę o pracę, oraz nieskładkowe, jak choćby nauka na studiach. Ale okresy nieskładkowe nie mogą stanowić więcej niż 1/3 okresów składkowych. Dla wielu ludzi to skomplikowane obliczenia, które nigdy ich nie interesowały. Aż do dnia, w którym w ich skrzynce pocztowej pojawia się list. Tak jak u pani Doroty. Taki, który nie niesie radości, lecz zmusza do refleksji, a czasem wręcz do łez.